Cześć, witajcie. Słuchajcie, jeśli ktoś z Was gra w klockowego wota, czyli w Robocrafta, zapraszam na polskie forum, które powstało, nie wiem, miesiąc, może ciut więcej niż miesiąc, z fajnymi graczami. Jest, powstał już w sumie pierwszy klan P R E, czyli Polish Robocraft Elite, do którego są przyjęcia. I oczywiście oficjalnie, jeśli będą tworzone klany, osoby, które zostały przyjęte na forum do tego klanu, zostaną dołączone. Tak więc zapraszam Was na forum robocraft kropka com kropka p l, który będzie podany w opisie filmu. Ja w tej chwili przystąpię sobie do budowy pojazdu i rozegram kilka bitew, bo coś nie mogę znaleźć koncepcji na, na pojazd. Cały czas jakieś, jakieś badziewie mi wychodzi, tak więc za chwilę będę z pojazdem i ruszymy bitwę. Dobra, mam już pojazd zbudowany, zobaczymy, jak to będzie się sprawowało. No jak widać, złote, pomarańczowe i zielone klocki. Podstawa, podstawa jest na klockach niebieskich. Mniej więcej to tak wygląda, o, na siedmiu niebieskich klockach. No i tutaj szklane klocki po prostu tylko i wyłącznie dla estetyki, nic więcej, bo one są bardzo słabe. Cztery działka to jest to ostatnie L pięć. Nie wiem, czy te dopalacze coś dają, czy nie. No i ruszymy sobie w bitwę. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Kombinuję z tymi pojazdami, żeby to wyszło jak najlepiej. Ale dosyć ciężka sprawa to jest. <clears throat> Już człowiek nie jest młody, nie ma tej fantazji, którą miał kiedyś. Młodzi ludzie na pewno mają większą fantazję. <clears throat> Sorry, niedawno wstałem. I tak, nie mogę dojść do siebie. O Jezu, Jezu. Ciekawy jestem. Muszę zrobić te lepsze koła, bo te są takie dosyć czerstwe, drętwe.
<clears throat> No, pewnie ich tu wyjedzie kilku. Ej, nie. O, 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 fuck. Ups. Ups. O, fucka maka. O kurwa. A teraz będzie rozpieprze. No dalej! Odsuwaj mi się. O fuck. Bigo! Gdzie uciekasz? Gdzie uciekasz, łobuzie? Fuck. Kurwa mać. Ten jak spierdala. Umrzesz, umrzesz. Kurwa, albo i nie. No ucieka, jebaniec, no. Kurwa mać. <coughs> Chodź tu. Chodź tu, gadzino. No i przegrana będzie przez skapowanie bazy. Ja pieprzę. O Jezus. Dobra. A ten? Ten kurwa jaki twardy, no. Jak on ten pojazd ma zbudowany, jebaniec? Przecież to go nic nie rusza. Ja pierdzielę. Co za tytan. Ech. Mhm, gra się zwiesiła. Nie, myślałem. Jaki gość, jaki tytan.
No ten pojazd taki jest, taki... Ni w pięć, ni w dziewięć. <laughs> Dobra, naprawimy już go tak. Bo będzie srał i srał z, tym, z tą naprawą. Dobra, może tak zrobimy. O. Bo ten przód jest coś taki strasznie kulawy. Dwa klocki jeszcze złote zostały. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Dobra, a może zrobimy tak. Ten i ten. Dobra. I, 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 i. Hmm. W sumie to już nie mam co dodać. Jakiegoś pierdolnika małego może, ale to też nie, nie da rady. Nie ma gdzie włożyć. Hmm. Albo już wiem co. Pyk, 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 pyk. Ta, tam wejdzie, co się nie da, jak się da. Ha, ha, ha. Uhohoho. Ale to będzie lipa straszna. Dobra, mniejsza z tym, odstrzelą to odstrzelą. Bitwa, jedziemy. Ojej, jej, jej. Aha, jeszcze co do, co do tego klanu w Robocrafcie, to posiadałem również swój e, TeamSpeak i gracze po prostu, którzy są przyjęci poprzez forum, e, no są na tym T S-ie, można sobie pograć, pogadać, tak więc jeszcze raz zapraszam. Dobra. <clears throat> Dwa, jeden, bitwa! Wow, lasera nie mam zamontowanego. Gdzie jest? Eee. Kurwa. Gdzie jest mój laser? Zajebali mi ruskie laser. To kutafony. Oddawać mi kurwa laser.
Nie dość, że pancerne brzozy mają w kraju, brzozy smoleńskie, to jeszcze mi zajebali laser, no. Co za kutasy. Kurwa, gdzie on jest? Gdzie oni go coś tam widzą? Łożesz ty w mordę, misia. Dobra, nie udało się. Dzięki bardzo za uwagę. Na razie, na razie. Dupa, trzeba go przerobić.